Cześć, nazywam się Maciej i jestem tu po to, żeby mówić o sake. Kōji, kropidlak, to sprawca całego zamieszania. Dzięki niemu ryż może fermentować. Co to za stwór i za co odpowiada? O tym opowiem Wam w tym filmie. Jeśli jesteście ciekawi jego roli w świecie sake, zapraszam. W poprzednich odcinkach serii Surowce opowiedziałem Wam o środowisku i o materiale, z którego powstaje sake. Pierwsze to woda oczywiście, drugie to ryż. Dzisiaj przyszedł czas na sprawców. Pierwszym z nich jest kōji. Jest to mikroorganizm, grzyb, który właśnie pracuje na tym materiale, pracuje na ryżu po to, żeby ten ryż mógł sfermentować. Sam z siebie ryż nie potrafi fermentować, nawet jeśli zalejemy go wodą i zostawimy samemu sobie, to drożdże nie mają takiej siły, żeby go zjeść. Składa się głównie ze skrobi, a skrobia to jest taki długi cukier, który jest za dużą cząsteczką, żeby drożdże mogły się do niej dobrać i zjeść. Trzeba coś z tym zrobić, zanim drożdże będą mogły na tym sobie żyć, tym się pożywiać. I właśnie są różne sposoby pocięcia tej skrobi na mniejsze kawałki. W naszym kręgu kulturowym, jeśli warzymy coś ze zboża, piwo najczęściej, to takim kluczem, czy bardziej nożyczkami może, które tną skrobie, są enzymy zawarte w słodzie. No, odpowiednio przygotowuje się zboże, rozpoczyna procesy rozwojowe i przerywa w pewnym momencie, powstają enzymy. No i właśnie takie ziarno pełne skrobi, ale również enzymów zdolnych te skrobie rozłożyć dostajemy i z tego warzymy, idziemy dalej. Robimy coś, co będzie dla drożdży dostępne. Z ryżem sprawa jest trochę cięższa, nawet jeśli go zesłodować, to siła enzymatyczna, czyli ilość tych enzymów może być niewystarczająca do rozłożenia całego cukru i no właśnie z tego względu raczej z ryżu się nie słoduje. No i właśnie, teoretycznie trudno byłoby coś takiego przefermentować, ale w Azji jakiś bardzo mądry albo spostrzegawczy człowiek zauważył, że jeśli zostawić ryż i pozwolić mu spleśnieć w odpowiedni sposób, to później, jeśli zaleje się go wodą na przykład, to zacznie fermentować, zacznie pojawiać się w nim alkohol. I okazało się, że mikroorganizmem odpowiedzialnym za ten proces jest kropidlak. Kropidlak, czyli po japońsku kōji, który właśnie, jeśli namnożyć go na ryżu, wytwarza enzymy, podobne enzymy do tych, które powstają naturalnie w procesie słodowania. I dzięki temu ryż można przefermentować dalej za pomocą drożdży. Ale właśnie bez pracy kropidlaka niemożliwe jest stworzenie sake. To jest bardzo charakterystyczna kombinacja mikroorganizmów dla sake odpowiednia. W Chinach również fermentuje się ryż, powstają różne trunki destylowane i niedestylowane, ale tam inne gatunki grzybów są odpowiedzialne za ten proces. I to, co w Japonii powstaje, napoje alkoholowe, ryżowe, takie jak właśnie sake, ale również shochu czy awamori, czyli destylaty, które nieraz z ryżu właśnie też powstają. W nich używa się kōji, kropidlaka. Najczęściej dla sake jest to konkretnie kropidlak żółty, Aspergillus oryzae, tak się nazywa. Aspergillus to jest ta większa rodzina grzybów. To są takie grzyby, no właśnie, pleśni, czyli nie jednokomórkowe, nie tak jak drożdże, nie są jednokomórkowe, żyją w większych koloniach i właśnie robią magię. Kultura kulinarna związana z tym mikroorganizmem trafiła do Japonii jak wiele innych rzeczy z kontynentu, z Chin. W Chinach pierwsze wzmianki o właśnie używaniu pleśni do obróbki ziarna, ryżu pochodzą z mniej więcej VII wieku przed naszą erą. Konkretne instrukcje o tym, jak przyrządzać ryż, zakażając go pleśnią, pochodzą z I wieku przed naszą erą. I no właśnie, w Chinach ta kultura jest obecna, ale tak jak mówiłem, nie zawsze jest to Aspergillus, właściwie teraz już bardzo rzadko, jeśli w ogóle, używają innych mikroorganizmów, głównie z rodziny Rhizopus. One również wytwarzają enzymy, ale inne i przez to te produkty powstające z ich użyciem mają nieco inny smak. Niemniej jednak to z Chin kultura ogólnie używania grzybów do obróbki ziarna do Japonii trafiła i pierwsze wzmianki z kolei w Japonii, które mówią o kōji, pochodzą z VII wieku naszej ery. Są to takie zapiski z prowincji Harima.
Kultura używania grzybów do Japonii trafiła z Chin, ale same grzyby są obecne w Japonii. One naturalnie występują często na właśnie polach ryżowych, gdzieś na samych roślinach w glebie. Można je wyhodować po prostu z powietrza, może nie do końca powietrza, ale tak jak mówię, są naturalnie występującym mikroorganizmem. Teraz bardzo mocno udomowionym, także to, co używane jest do produkcji sake i innych produktów spożywczych, to już są genetycznie zmodyfikowane, może niekoniecznie na siłę, ale przez wielopokoleniowe kultywowanie, wybieranie najlepszych szczepów, namnażanie ich, podobnie jak w przypadku innych roślin, które zostały udomowione, wybiera się najlepsze osobniki, żeby później one rodziły i tak zmienia się genetykę jakiegoś gatunku, który naturalnie występuje, ale właśnie w naturze wygląda zdecydowanie inaczej. Podobnie w przypadku kōji. Jest parę firm, bardzo niewiele, co zaskakujące, można policzyć na palcach dwóch dłoni, ile ich jest w Japonii. Zajmują się hodowlą i przygotowywaniem zarodników kōji. I oni są takimi dealerami, którzy dostarczają do browarów i do innych zakładów produkcyjnych również zarodniki kōji, które później w tych zakładach są namnażane na ryżu, ale nie zawsze na ryżu, nieraz na innych ziarnach, na pszenicy, nieraz na soi na przykład. Bez kōji nie ma japońskiej kuchni w ogóle. To jest bardzo podstawowy składnik. To jest właśnie nie tylko sake, nie tylko fermentowane i destylowane napoje alkoholowe, ale może nawet przede wszystkim sos sojowy, shoyu, no i pasta miso, czyli pasta sojowa właśnie. Też powstają obydwa z udziałem kropidlaka i innych mikroorganizmów. Niemniej jednak, no właśnie, zupełna baza i podstawa całej kuchni japońskiej, też element spajający ją gdzieś tam właśnie, może dlatego poniekąd tak dobrze komponują się sake często z jedzeniem właśnie kuchni, z potrawami kuchni japońskiej. Aspergillus to cała duża rodzina pleśni i nie wszyscy przedstawiciele Aspergillusa są pożyteczni. Wiele odmian, gatunków kropidlaka jest szkodliwych, nawet trujących dla ludzi. Jest taka ciekawostka, w latach 70., w 1973 roku dokładniej, naukowcy zdecydowali się otworzyć grób Kazimierza Jagiellończyka w Polsce. Otworzyli go, zbadali, ale w przeciągu 10 lat 15 osób z ekipy, która zajmowała się badaniem tego grobu, Umarł. I właśnie to była taka mini klątwa polskiego króla, która dosięgnęła tych śmiałków, którzy ośmielili się wejść do jego grobu. Okazało się, że za śmierci odpowiedzialny był właśnie Aspergillus, właśnie kropidlak. Powoduje on właśnie niektóre jego odmiany, powodują choroby. Tu konkretnie aspergilozę, to jest choroba układu oddechowego, no i może być ona śmiertelna, jak się okazuje. Ten kropidlak, flavus, tak się nazywa ten chorobotwórczy, który za te zakażenia był odpowiedzialny, on też jest żółty. Podobnie jak ten oryza, jego grzybnie są żółte, stąd jak się tłumaczy nazwy, to i jeden, i drugi jako żółty się pojawia w różnych opracowaniach, ale właśnie jeden trujący, drugi wcale nie trujący, wręcz przeciwnie, także trzeba uważać, który się wybiera. My zostajemy przy tym Aspergillusie oryza, również żółty, kikoji po japońsku, czyli żółte kōji. I właśnie taki najczęściej używany jest do fermentowania ryżu, który później używany jest do tworzenia sake. Sama komórka, sama taka pleśń ma rozmiar od 3 do 10 nanometrów, czyli malutka sprawa, a ryż zakażony taką pleśnią, on zachowuje swój kształt zasadniczo, żeby go zakazić. Paruje się go najpierw, rozmiękcza, ale rozmiękcza w środku, starając się zachować kształt jego, taką właściwość, żeby na wierzchu był twardy, a w środku miękki. To pozwala po pierwsze kropidlakowi rozwijać się swobodnie, ponieważ potrzebuje tlenu do rozwoju, to musi mieć taką powierzchnię, do której się przyczepi i dosyć łatwo wejść do środka. Właśnie ta miękkość ziarna w środku pozwala wchodzić pleśni do środka i roznosić enzymy wszędzie i rozwijać się. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, w procesach rozwojowych kropidlak wytwarza enzymy i dla powstawania sake najważniejsze są te odpowiedzialne za rozkład skrobi do prostych cukrów. Są to takie dwa. Jeśli ktoś z Was miał do czynienia z domowym robieniem alkoholi ze zboża różnego, to może o nich słyszał. Pierwszy to alfa-amylaza, która rozkłada skrobie do dekstryn, rozluźnia ją, robi takie długie, luźne sznury, tak żeby później glukoamylaza mogła wejść i pociąć te długie sznury na krótsze kawałki do glukozy, czyli do cukru prostego, najczęściej je redukując. No i takie kombo pozwala na stworzenie wystarczająco małych cukrów do tego, żeby drożdże mogły się nimi później zająć, przetrawić, stworzyć alkohol. Ale nie tylko skrobie rozkładają te enzymy z Wytworzone przez kropidlaka, również białka, tną je na aminokwasy, dzięki temu sake bardzo często bardzo pełne jest umami, tego piątego smaku, pyszności po prostu. Dodatkowo jeszcze lipazy, czyli enzymy, które rozkładają tłuszcze, bo tłuszczy niewiele, ale wciąż w ziarnach ryżu znaleźć można. Bardzo istotne jest w produkcji sake, żeby to kōji wyszło dobrze. Jest takie powiedzenie ichi kōji ni moto sanzukuri, czyli najpierw jest najważniejszy, numerem jeden jest kōji, numerem drugim jest starter drożdżowy, trzecim dopiero jest technika czy przygotowanie całej fermentacji. Także no właśnie, bez kōji rzeczywiście nie ma mowy o dobrym sake. Jeśli zrobimy kōji, w którym będzie za mało enzymów, to nie cukrzy nam się ten ryż, nie powstanie wystarczająco dużo cukrów prostych do tego, żeby wytworzyć alkohol. To wszystko miało ręce i nogi. Jeśli wytworzymy za dużo z drugiej strony, to może nam się wszystko rozszaleć i rozbuchać. Trudno otrzymać jakiś zamierzony efekt wtedy. Więc bardzo, bardzo ważna sprawa w tych sake premium. Często przygotowuje się ręcznie kōji w małych pokojach, najczęściej wyłożonych klepkami takimi drewnianymi, żeby wilgoć, bo potrzebna jest wilgoć, można było utrzymać na odpowiednim poziomie z jednej, ale z drugiej strony, żeby nie skraplała się gdzieś tam na metalowych na przykład powierzchniach, mogłaby się woda skraplać, skapywać na ryż i zmieniać temperaturę, bo temperatura to po wilgoci drugi czynnik, który bardzo wpływa na jakość kōji, na jakość całego procesu i należy na odpowiednim poziomie ją utrzymywać przez odpowiedni czas. Są takie właściwie nie anegdotyczne opowieści, tak jest naprawdę, że w przypadku tych najlepszych sake czuwa się przy produkcji. Ona trwa tak mniej więcej 2-3 dni, 2-3 doby. Niemniej jednak podczas tego procesu pracownicy browarów odpowiedzialni za kōji właśnie czuwają z takimi timerami, pagerami, kiedyś to się chyba nazywało, budzikami, jakkolwiek, złączonymi z czujnikami wewnątrz pokoju. Jeśli w pokoju albo w samym kōji temperatura rośnie zbyt mocno, wzrasta, to trzeba przyjść, porozkładać, pomieszać to rękoma, żeby wyrównać temperaturę i żeby wszystko rozwijało się dalej dobrze. Jeśli damy się rozbuchać za bardzo całemu procesowi, to jako że jest egzotermalny, może rozgrzać nam pleśń za bardzo, tak że nawet umrze i wszystko pójdzie na marne. Także bardzo ważne, żeby czuwać, Ci ludzie, którzy są odpowiedzialni za przygotowywanie kōji, porównują ten proces do czuwania nad nowonarodzonym dzieckiem. Nieraz sam miałem okazję z takim gościem pogadać i rzeczywiście sam siebie porównania takiego użył. Bardzo, bardzo ważny proces w produkcji sake. Dużo uwagi się do niego się przywiązuje. W zależności od tego, w jakich warunkach, z jaką temperaturą, w jakiej wilgotności, z jakich zarodników przygotowuje się kōji, tak później będzie wyglądało sake. Właśnie więcej, mniej enzymów, bardziej skupione na jednych niż na innych. Różnie. To już jest właśnie ta wiedza rzemieślnika, który zajmuje się produkcją, wiedza browarników. Kōji po opuszczeniu kōji muro, czyli takiego pokoju, używane jest dalej do fermentacji. Miesza się je z wodą, starterem drożdżowym, z dodatkowym parowanym ryżem i ta część kōji zarażona kropidlakiem ma dostarczyć wystarczająco dużo enzymów, żeby całość przefermentować, żeby te cukry, które dochodzą z tego ryżu parowanego dodatkowego, zostały rozłożone. Także nie cały ryż używany do produkcji sake musi być zakażony kropidlakiem, nawet nie powinien. Jest taka granica 15%, co najmniej dla sake premium, żeby można było je do tych najwyższych kategorii zaliczyć, czyli do ginjo, daiginjo i innych. Żeby tam się znaleźć, żeby tego oznaczenia użyć, należy co najmniej 15% kōji dodać. To tyle, jeśli chodzi o kōji, o sprawcę dużej części zamieszania z sake związanego. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie łapkę w górę, naciskajcie ten dzwonek. Ja w tej serii opowiadał będę jeszcze o drożdżach i innych dodatkach, które w sake znaleźć się mogą i w kadziach mogą wylądować. A za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!